Siemanko, wraz z ostatnim update'em z wczoraj wiele się podziało, wiele się zmieniło, ale taką bardzo ciekawą kwestią z perspektywy marketu jest oczywiście wywalenie skrzyni Snakebite. Tak, chciałem tutaj powiedzieć Fracture. Nie ukrywam, chciałbym tutaj powiedzieć Fracture, ale to właśnie Snakebite wyleciał. Czy to dobrze, czy to źle, co się będzie z tym dalej działo i tak dalej, to wszystko sobie omówimy już w tym materiale. Więc przechodzimy i lecimy oczywiście z tym koksem. Więc co należy sobie powiedzieć, to to, że w momencie, kiedy wszedł ten update, nie ma nigdy w patchnotach, w sensie nigdy, na przestrzeni ostatnich lat, nie było pisane, która skrzynia wylatuje. W związku z czym możemy zobaczyć dużą tendencję wzrostową na Fractureze, z tego powodu, że po prostu ludzie myśleli, że ten Fracture wyleciał. W związku z czym po prostu ludzie sprzedawali te przedmioty, niektórzy kupowali, w związku z czym cena poszła do góry. W związku z czym, kiedy okazało się, że to jednak nie Fracture wyleciał, mamy dość dużą tendencję spadkową i dość duże takie yy, serio? Więc teraz ta skrzynia sobie jeszcze trochę spada. Mam wrażenie, że tutaj poziom jeden dwadzieścia będzie spokojnie testowany. Mam wrażenie, że nawet już został testowany i lecimy jeszcze niżej, jeżeli chodzi o Fracture'a. No ale jakby na to nie patrzeć, jednak bohaterem dzisiejszego odcinka jest Snakebite Case, czyli skrzynia, która właśnie wyleciała z puli dropów. Fajnie jakby Market Steam mógł mi ją pokazać, w sensie jakby mógł mieć możliwość jej zobaczenia, dziękuję bardzo. I możemy zobaczyć, że tutaj wystrzał jest nie byle jaki, tak na dobrą sprawę w żaden sposób nie y, zastanawiający. Możemy zobaczyć, że wzrost mamy z osiemdziesięciu pięciu groszy na złoty dwadzieścia, złoty dziesięć, jak to teraz możemy już zobaczyć, to uspokoiło, więc tak to wygląda. Ciekawi mnie również ta tendencja wzrostowa i tutaj pozwolę sobie tylko rzucić teorię spiskową, tak? Czy na pewno nikt, totalnie nikt tutaj nie wiedział, że to tak się podzieje? Ja nie wiem i według mnie nie, ale według mnie nie, według mnie nie, okej? Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o C S G O Database'a, jeszcze to nie zostało zaktualizowane, no bo tak jak to mówię, nie jest to taka jednoznaczna wyrocznia, że po prostu w tych bugfixach, które Valve wypuszcza, to tutaj jakby nie ma nic o tym po prostu, że ta skrzynia została jakby zamieniona. Tylko najzwyczajniej w świecie widzimy to na podstawie obserwacji, że no Snakebite po prostu przestał dropić. Ej stój, te noże w C S dwa nie wyglądają tak źle, nie? Ale oczywiście ten wygląda dużo, dużo, dużo lepiej. Mam na to jeden sposób. Zapraszam cię na Hellcase, gdzie znajdziesz wiele skrzynek, przykładowo taka zadyszka, a z niej taka emeczka za piętnaście dolarów. Oprócz skrzynek mamy również kontrakty, tu wrzuciłem sto dwadzieścia jeden dolarów i wyciągam sto pięć, ale kosa, ja jestem z niej nawet zadowolony. Case Battle. I let's go z bitwy na czterech graczy zgarniam z taką A W P. Jeżeli masz osiemnaście lat i chęci, klikasz sobie uzupełnij, następnie wpisujesz kodzik fijako, który daje ci na start oczywiście siedemdziesiąt centów oraz dziesięć procent do depozytu, więc według mnie warto. Zapraszam, link w opisie. I co należy sobie o tym powiedzieć? Czy mnie to jakoś turbo dziwi? Nie. Od miesięcy mówię, że według mnie to jest sześćdziesiąt na czterdzieści, że wyleci Fracture. sześćdziesiąt bierze się z tego powodu, i to jakby dziesięć procent, które ma więcej Fracture, jest tylko i wyłącznie z tego powodu, że Fracture jest starszą skrzynią. I to jest jedyny argument. Ale Snakebite również też miał kilka argumentów, w związku z czym mnie totalnie nie dziwi, że teraz właśnie owy Fracture, że właśnie teraz wyleciał owy Snakebite, a Fracture jeszcze w tej puli sobie został. Jak możemy zobaczyć, teraz mamy taką sytuację, że najstarsze skrzyni, skrzynie właśnie w puli dropów to jest Dreams and Nightmares Case z dwa tysiące dwudziestego drugiego oraz Fracture Case dwa tysiące dwudziestego.
W związku z czym, no teraz ten Fracture już dość mocno wysuwa się na prowadzenie jako skrzynia, która w najbliższej przyszłości wyleci. Jak tutaj przy Snakebite'cie można było się zastanawiać i tak dalej, tak teraz według mnie Fracture już jest dużo, dużo pewniejszy. Nie mówię, że to jest sto procent, absolutnie nie, tak nie powiedziałem, ale według mnie jest na to dużo większa szansa, że przy okazji kolejnej i to właśnie skrzyni, to owy Fracture sobie wyleci, jakby na to nie patrzeć. No i tak to się prezentuje. Co należy jeszcze powiedzieć, to oczywiście to, że Snakebite ma sprzężoną oczywiście, e, sprzężone noże, ma z Broken Fangiem oraz oczywiście z Recoil Case'em. Jeżeli sobie patrzymy na Recoil Case'a, e, a to akurat mnie dość interesuje, skrzynia odrzutu, tutaj tak na dobrą sprawę można by się spodziewać w teorii, podkreślam w teorii, jakichś tendencji wzrostowych. Tymczasem tak się nie dzieje, z tego powodu, że mamy tendencję spadkową, bo jednak ludzie się teraz skupiają na tych innych to właśnie skrzyniach, był update, patrzą na stickery, patrzą i tak dalej, a odrzut dropi, dropi, no to jeszcze teraz mamy akurat moment, kiedy te dropy się restartują, w związku z czym po prostu wartość jej sobie spada jako tako, aczkolwiek mam wrażenie, że dopóki Recoil dropi, a mam wrażenie, że to jest sprawa na najbliższe no kilka lat, no to ten Snake, ten zarówno Snakebite, jak i Broken Fang w pełni skrzydeł nie mogą rozwinąć. Ale już naprawdę z wypiekami na twarzy czekam i śledzę market, co się wydarzy w momencie, kiedy właśnie Recoil wyleci. Wtedy cała ta kolekcja tych właśnie o, opierająca się na skrzyni operacji Broken Fang może być turbo, turbo dla mnie interesująca i ciekawa. Także co się może dziać w najbliższej przyszłości? Mam wrażenie, że dużo ludzi może zacząć inwestować w załamania jeszcze bardziej, bo jak teraz właśnie argumentem, żeby nie inwestować w Fracture, było to, że no nie do końca wiadomo, czy to wyleci. Teraz okej, dalej gdzieś tam argument taki jest, ale już dużo, dużo bardziej stracił na znaczeniu jako tako. Teraz jednak, no nie oszukujmy się, ten Fracture jest dużo mocnym faworytem do tego, żeby właśnie wylecieć, więc warto sobie o tym powiedzieć, warto to wiedzieć, że teraz dość dużo ludzi będzie mówiło, żeby we Fracture inwestować. Jakie będą tego konsekwencje? Mogą to być zakupy, to znaczy jeszcze właśnie spadki, jeżeli chodzi o załamania, z tego powodu, że ta skrzynia cały czas to dropi, więc ludzie będą to wykupywać, w wyniku czego jest szansa, że gdzieś tam to będzie spadało. W sensie, żebyś nie zrozumiał mnie źle, nie, to nie będzie spadało, bo ludzie to będą wykupywali, tylko przez to, że to dalej dropi, dalej tego jest dość dużo, to to będzie wtedy przez to spadało. A to, że ludzie będą to kupowali, no to tylko i wyłącznie może spowodować, może skutkować tym, że ten spadek będzie trochę mniejszy jako tako. Więc warto o tym wiedzieć, warto o tym sobie powiedzieć. Kolejna skrzynia po Kilowatt Case, której bym się spodziewał, to jest skrzynia, która również na swoim pokładzie będzie zawierała Kukri Knivesy, czyli te noże, które dostaliśmy przy, przy właśnie owej skrzyni. Wejdę sobie na C S G O Stasha. I tutaj właśnie mam wrażenie, że to te noże zobaczyłem przy okazji kolejnej skrzyni, chyba że Valve otworzy jakąś tutaj, zrobi coś ciekawego i po prostu doda coś innego, na zasadzie jakieś inne noże, slash inne glovesy i tak dalej, ale na chwilę obecną bym się bardziej nastawiał na to, że w kolejnej skrzyni zobaczymy jednak Kukri Knivesy. Więc jeżeli chodzi o skrzynię Fracture, ja absolutnie nie płaczę i nie ubolewam, że to on, nie ona wyleciała i tak dalej. Wiadomo, że ona wtedy fajnie wystrzeliła, miałem jakiś profit i tak dalej, ale jednak ja sobie jestem w stanie na to poczekać i spokojnie przeżyję i to. Snakebite wyleciał, mam wrażenie, że tego Snakebite'a jest jeszcze dość dużo, ponad pół miliona, w związku z czym tutaj dość długo będziemy czekali, aż ten supply się przerzedzi, a zważywszy na to, że mamy dalej w puli Recoil Case'a, no to ludzie, którzy będą najzwyczajniej w świecie chcieli sobie pozyskać ów rękawice dostępne w Broken Fangu, w Snakebite oraz w Recoilu, to będą właśnie uciekali do tej to właśnie skrzyni. I warto o tym wiedzieć, że no po co tak na dobrą sprawę otwierać ze Snakebite'a, skoro można otworzyć z Recoila. Warto również dodać, że w Snakebite'cie mamy dość mocno średnie te przedmioty. Na zasadzie umówmy się, tutaj ten U S P, który ok, jest czerwony, jest ładny, jest jeden z ładniejszych U S P-ków, ale cenowo nie powala. M cztery A cztery in Living Color.
No tu jest jeszcze większa jazda bez trzymanki. Jedynym takim głównym argumentem jest kałach Slate, który jest faktycznie bardzo ładny, jest piękny, służy do craftów jak najbardziej i on jest tutaj zdecydowanie dumą tej skrzyni. I gdyby nie ten kałach, to bym chyba stwierdził, że to jest najgorsza skrzynia ever, ale przez tego kałacha jakoś tam to jeszcze jest zachowane, więc warto o tym wiedzieć. Jaka będzie przyszłość Snakebite'a? Naprawdę mnie to bardzo ciekawi. Dzięki, strzała!